Shalom, shalom. Tutaj Strażnica Serca. W następnym odcinku książki Jasser Arafat, Postać apokaliptyczna. To jest rozdział czwarty tej książki, a u mnie to jest część szósta A. Ten rozdział jest bardzo obszerny, a więc będę musiała go znowu podzielić. I podtytuł tego rozdziału jest Daniel nigdy nie słyszał o Kościele Pogan. Przy tym polecam bardzo, bardzo polecam nauczanie sto dziewiętnaście Ministry, to znaczy sto dziewiętnaście Ministry, które ma tam nauczanie pod tytułem Ostatnie owce, The Lost, The Lost Sheep. Nie ostatnie owce, tylko zagubione owce, The Lost Sheep. To nauczanie jest prawie dwie godziny. Bardzo to polecam, by zrozumieć, w jaki sposób Biblia ym, tłumaczy nam o właśnie wersecie z Mateusza piętnaście, dwadzieścia cztery, gdzie Jeszua mówi, że ja przyszedłem tylko do zagubionych owiec domu izraelskiego. Ale oczywiście <clears throat> w tym, tej książce będę tak, tak sporadycznie to tłumaczyć. Najlepiej, żeby indywidualnie zająć się tą tematyką, bowiem inaczej zrozumiecie Biblię, jak tą tematyką się zajmiecie. Dobra, zaczynamy. Zanim zrozumiemy posłanie Daniela dotyczące dni ostatecznych, musimy najpierw zrozumieć jego wiarę i serce. Chrześcijanie, którzy czytają Stary Testament, stają niezmiennie wobec pytania, czy nauki, które poznają, skierowane są do Kościoła, czy też właściwego Izraela. Izraela. Ja sam słyszałem, co mówił szanowny nauczyciel Bożego Słowa. Twierdził, że jeśli werset zawiera osąd, przyganę, jego adresatem jest Izrael. Przeciwnie, jeśli obiecuje błogosławieństwo i zawiera przesłanie pozytywne, to kierowane jest to do Kościoła. To z pewnością wygodne nastawienie. Nie ma się co dziwić, że Żydzi nie akceptują tej Ewangelii. Jeśli czujesz, że myśl tego nauczyciela jest ci obca, powinieneś spojrzeć do Biblii, która, którą wspieram swe codzienne rozmyślanie. Widocznie jej wydawcy wyznają tę samą zasadę. Wstępne komentarze, które znalazły się w nagłówkach Księgi Izajasza czterdzieści do sześćdziesięciu sześciu, przekonują niestety, że i dzisiaj wiele osób wierzących tak właśnie sądzi.
Ich komentarz podąża precyzyjnie za koncepcją, którą promuje wzmiankowy poprzednio nauczyciel. Cytaty, które traktują o obietnicy błogosławieństwa, są opatrzone wstępnym podobnym do Pan pociesza Kościół. Cytaty, które odnoszą się do sądu, są prezentowane jako zganienie Żydów. Rzeczywiście pewna część tych rozdziałów opatrzona jest wstępem poganie, powołani, Żydzi odrzuceni. Zrobimy dobrze, jeśli odnotujemy, spoglądając wstecz, że sprawiedliwy Bóg karał Izrael za jego grzech i błogosławił mu za posłuszeństwo. On robi to z pewnością i dzisiaj wobec całego swego ludu. Koncepcja, że Bóg inaczej postępuje z Izraelem niż z Kościołem pogan, stoi w poważnej opozycji do Pisma. W Bożych oczach nie ma czegoś takiego jak Kościół pogan. W liście do Efezjan drugim, w wierszach jedenaście do dwudziestu dwa, apostoł Paweł jasno mówi, że męka Chrystusa na krzyżu złączyła dwóch ludzi w jedno i w jeden Kościół lub świętą świątynię. Paweł głosi, że wierzący w Chrystusie z pogan stają się prawdziwymi obywatelami Izraela. To jest w Efezjanach dwa, wersze dwanaście i dziewiętnaście. Niektórzy w Kościele uczą, że ponieważ Izrael odrzucił swego Mesjasza, Bóg odrzucił Izrael, a wskutek tego Kościół pogan zajął miejsce Izraela w zamiarach Bożych. Taka doktryna jest poważną herezją. Stąd pochodzi wiele innych doktrynalnych błędów w ciele Chrystusa, zwłaszcza zaś błędów dotyczących dni ostatecznych i drugiego przyjścia Chrystusa. Ta doktryna odnosi się do tak zwanej teologii zastępczej. Idea ta urodziła się około dwieście lat po ukrzyżowaniu, w tym samym czasie, w którym powstał Kościół katolicki, podczas Soboru w Nicei w trzysta dwudziestym piątym roku. Chociaż w tym czasie Kościół był w stanie upadku, sobór ten zaprezentował ostry zwrot na drogę, która wprowadziła go do w mroki średniowiecza, kiedy z małymi wyjątkami całkowicie zarzucił swoje ży- życie duchowe.
Apostoł Paweł poświęca trzy rozdziały listu do Rzymian, rozdział dziewięć do jedenastego, wyjaśnieniu Bożej prawdy dotyczącej Izraela w ciele, Rzymian dziewięć, wiersze trzy do cztery. W środku tej rozprawy Paweł pisze: pytam się więc, czy Bóg odrzucił swój lud? Rzymian jedenaście, jeden a. Jego kategoryczna odpowiedź brzmi: w żadnym razie. Ja sam jestem Izraelitą, potomkiem Abrahama z pokolenia Beniaminowego. Bóg nie odrzucił swego ludu, który przyjął. Rzymian jedenaście, jeden b do dwa a. Jak możemy twierdzić, że Bóg odrzucił Izrael i wybrał zamiast niego pogan? Bóg nie mógł jaśniej zdefiniować, co rozumie przez swój lud. Paweł zdecydowanie nie mówił tutaj o poganach. W tym samym rozdziale listu do Rzymian Paweł broni prawdziwości swego twierdzenia, że Bóg nigdy nie odrzucił ludu izraelskiego. Znajdujemy tu kilka pokornych myśli. Paweł odkrywa, że sam Bóg spowodował duchową ślepotę Izraela. To jest w Rzymianach jedenaście, siedem do dziesięć. Celem Pana było przyniesienie zbawienia poganom, aby jego widzialne błogosławieństwo wzbudziło zazdrość Izraela. Rzymian jedenaście, jedenaście. Wyobraźcie sobie, iż jednym z celów zbawienia całego świata było to, aby zbawić Izrael. Niektórzy poganie w swym zadufaniu zakładają, iż Bóg odrzucił lud, w którym chciał wzbudzić zazdrosne pragnienie nawrócenia. Rzymian jedenaście, jedenaście. Nic dziwnego, że Paweł wyjaśnia ten upadek, ten wątek w liście do Rzymian, ostrzegając wierzących pogan: nie bądź arogancki, ale się bój, gdyż jeśli Bóg nie zachował naturalnych gałęzi, On nie oszczędzi nawet ciebie. To jest w Rzymianach jeden, dwadzieścia b do dwadzieścia jeden. Bolesne, że wielu wierzących pogan przez wieki tego nie rozumiało. Gdyby to pojęli, mogliby chodzić z wielkim uniżeniu i uniżeniem, mogliby patrzeć na dzieci Abrahama ze współczuciem i dziękczynieniem za to, co świat pogan przez nich otrzymał. Niestety, wielu zaakceptowało hasło, a w końcu ducha krucjat w Europie: zabij Żyda i zbaw swą duszę. Słowa innych były takie: jedyny dobry Żyd to martwy Żyd. Jeszcze inni nazywali Żydów zabójcami Chrystusa. Nie dostrzegli, że Jezus oświadczył, iż poganie byli tymi, którzy go uśmiercą. Łukasza osiemnaście, wiersze trzydzieści dwa trzydzieści trzy.
Pana ukrzyżowali rzymscy poganie. Oczywiście Pan zezwolił Żydom i poganom, aby współdziałali przy jego ukrzyżowaniu i jedni i drudzy są według Biblii jednakowo winni, gdyż to ich grzechy zabiły Pana na krzyżu. Na razie to tyle z tego czytania, bowiem y, chciałabym, żeby y, ten wątek tej książki był bardzo zrozumiany. Co ja, o tym, co ja mo- mogę o teologii y, zastąpienia powiedzieć? Oczywiście ci, którzy znają Biblię, znają historię Salomona i podziału dwunastu plemion na dziesięć i dwa. To znaczy Salomon służył innym bogom, odwrócił się od Boga i wtedy to była ta kara <clears throat> na Izraela, który już w książce Mojżeszowej, Mojżeszowej była zapowiadana, że jeżeli oni nie będą słuchać tych praw i nakazów, jeżeli będą przeciwko Jahwe, to oczywiście Bóg ich wyrzuci na wszystkie kątki, kątki świata. Co się stało? Salomon miał oczywiście syna, ale miał także sługę, który był Efraimitą. No i oczywiście Bóg podzielił Izrael. On ich wygnał do tak zwanej Asyrii. Te dziesięć plemion nigdy nie powróciło do domu. Oczywiście w Jeremiaszu możemy czytać, że Juda tak samo. Juda i Beniamin byli, byli wyrzuceni do Babilonii, ale z Babilonii oni po siedemdziesięciu latach wrócili z powrotem. To można czytać w Danielu, bo Daniel sam był w niewoli babilońskiej. Tak jak już powiedziałam, to nauczanie jest na sto dziewiętnaście Ministry, Zagubione Owce. Ja bardzo zapraszam Was do tego nauczania, bowiem konsekwencją tego nauczania jest to, że zrozumiecie, że Malecha Goim, tak jak mówi się to po hebrajsku, jest tą pełnią pogan. To znaczy te dziesięć plemion, które zostały zasymilowane wśród narodów, są, są te, tą, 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 tym domem Izraela. Oczywiście polecam, przeczytajcie sobie Ezekiela trzydzieści siedem od piętnastego do dwudziestego ósmego wiersza, gdzie Jeszua, gdzie Jahwe mówi, że właśnie chaos Juda, dom Judy i dom Izraela będą znowu połączone. Także ten temat na razie zakończę, bowiem w następnych wersetach tej książki, tego czytania będę powoli w jakiś sposób tłumaczyła to wszystko, ale ja zapraszam Was wszystkich indywidualnie zająć się tą problematyką, bo bez poznania tej problematyki nie można zrozumieć prawie niczego w Biblii. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo i do następnego razu. Wszelkich błogosławień dla Was. Strażnica Serca.